W tym filmie pokazuję mech z kory drzewa. Próbka była pobrana z miejskiego drzewa. Teraz widzimy powiększenie 128 razy. Fragment, który teraz widzimy, to chwytniki. Ich zadaniem jest utrzymywanie rośliny w podłożu. A powyżej widzimy dwie ulistnione łodyżki, których funkcją jest wytwarzanie substancji pokarmowych podczas fotosyntezy. Prezentowana próbka zawiera młode roślinki, które nie posiadają jeszcze trzonka i zarodni. Trzonek, zakończony zarodnią, wyrasta z ulistnionej łodyżki latem. A teraz kilka słów na temat mchów. Mchy są roślinami niewielkich rozmiarów oraz lubią miejsca cieniste i wilgotne. Są organizmami pionierskimi i porastają miejsca, w których nie mogą żyć inne rośliny. Chwytniki, łodyżka i listki mchu mają zdolność do wchłaniania wody. Można więc powiedzieć, że mech pobiera wodę całą powierzchnią swojego ciała. Magazynując bardzo duże ilości wody, zapobiegają powodziom. Jest to szczególnie istotne podczas topnienia śniegu lub intensywnych opadów deszczu. Z kolei podczas suszy uwalniają nagromadzoną wodę, co zapobiega wysychaniu gleby. Są również ważne dla zwierząt, jako źródło ich pokarmu oraz schronienia, np. dla mrówek i innych małych organizmów, a nawet jako materiał budulcowy do gniazd ptaków. Stanowią ważny składnik torfowisk.
Teraz przechodzimy na powiększenie 320 razy. Dziękuję za oglądanie i zapraszam Was do oglądania moich kolejnych obserwacji pod mikroskopem.